Po pierwsze, Polska jest członkiem Unii Europejskiej, a tak naprawdę Polska jest kolonią Zachodu. To jest kolonia, która jest bardzo mocno eksploatowana przez zachodnich właścicieli. Tego samego doświadczają kraje bałtyckie. To oznacza, że polski przemysł po 1989 roku został całkowicie zlikwidowany, a dokładnie zlikwidowano ponad 60 tysięcy fabryk, które zostały zastąpione przez zachodnie montownie. Polacy w tych zachodnich montowniach pracują jak zwykli koloniści, następnie idą do zachodnich sieci marketów, sklepów, tam kupują produkty, a jeśli im nie wystarcza pieniędzy, to biorą kredyty w zachodnich bankach i w ten sposób muszą przetrwać. Do roku 2021 jeszcze w miarę to wyglądało, ale polityka rządu Prawa i Sprawiedliwości pana gubernatora Morawieckiego już na samym początku prowadziła do katastrofy. W 2016 roku rząd Morawieckiego pożyczył kilkadziesiąt miliardów dolarów, żeby pokryć wydatki społeczne. No to znaczy program 500+, wydatki zbrojeniowe na zakup muzealnej broni w Stanach Zjednoczonych i wiele, wiele, wiele więcej. Dzisiaj Polska wycina wszystkie możliwe lasy, jakie są do wycięcia, żeby spłacić zaciągnięte kredyty w Chinach na politykę z roku 2016. Przypominam, że to jest rok 2016. To oznacza, że kolejne kredyty czekają w kolejce do spłacenia. Kredyty zaciągnięte przed rządami Prawa i Sprawiedliwości także czekają w kolejce do spłacenia. Rząd Prawa i Sprawiedliwości zaciągnął kredyty po to, aby spłacić odsetki i przedłużyć sobie spłatę kredytów. Jakie to ma przełożenie na życie przeciętnego obywatela? No, koloniści mogą żyć wygodnie, dopóki centrum, czyli ich właściciele, mają odpowiednie zasoby. Ponieważ Zachód zbankrutował, Zachód, kapitalistyczna gospodarka zbankrutowała, to musi eksploatować swoje kolonie. W praktyce